Idąc dalej w poszukiwaniu pięknego miejsca pod osiedlenie się, natrafiłem na tą wieżę pillagerów i coś słyszałem, że mogą być tutaj w środku fajne itemki, więc chciałbym sobie ją zbadać, ale widzę skrzyneczkę. O! O! Kusza. No to kuszę sobie przygarnę. Cześć, ja jestem Minecraft Koralowy, a to jest kolejny odcinek serii Survival Extreme na moim kanale. Zapraszam do oglądania. Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę, subskrypcję oraz komentarz pod tym filmem. Oprócz tego myślę, że zbiorę sobie te banery z pillagerami, bo myślę, że one też mogą być ładną ozdobą do mojego przyszłego domku. No a tymczasem co? Do zobaczenia przy następnej fajnej okazji. Dobrze, tak więc dotarliśmy do miejsca, w którym myślę, że chcę się wybudować. Jest to taka dżungla pomieszana trochę z lasem bambusowym, więc w sumie ciekawa okolica. W tej okolicy jeszcze nikt na serwerze nie był. Wiem to po tym, że obok są jeszcze nieodkryte struktury oraz teren się cały czas renderuje, więc jeszcze na tych kordach naprawdę nikt nie był. Oczywiście wam tych kordów nie pokażę. No i myślę, że to jest idealne miejsce do wybudowania się, ponieważ jesteśmy bardzo daleko od spawna. Jesteśmy około kilkanaście tysięcy kratek od spawna, więc no... ciężko może być tutaj komukolwiek mnie znaleźć. Dwa. Mam tutaj zwierzęta, czyli na przykład w moim przypadku od razu sobie zamknąłem dwie owce, więc będę miał co jeść. Zrobię sobie tutaj farmę tych owiec i będzie co jeść, więc myślę, że to jest taki plus. A jak wiecie, na tym serwerze jest spory problem z jedzeniem oraz ze znalezieniem zwierząt. No i trzeci powód, że to jest dżungla, więc jestem trochę schowany, więc nawet jakby ktoś z was próbował mnie znaleźć, to nie będzie miał tak prosto, żeby to zrobić. Myślę, że już w dzisiejszym odcinku zaczniemy sobie trochę budować. Mam w sumie bardzo fajny pomysł na taką bazę podziemną, połączoną jednocześnie z takim domkiem pięknym i myślę, że to jest takie po prostu idealne miejsce, dosłownie tutaj byłby środek mojego domku. Myślę, że to jest do zrealizowania. No a więc co? Myślę, że zaczniemy od wkopania się. Wejście myślę, że zrobimy sobie tutaj. Potem usuniemy ten płotek, jak już owce zamknę, ale myślę, że tymczasowo moje wejście do bazy może być tutaj. Pyk, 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 pyk. No i tak. Myślę, że się trochę wkopię kilka kratek pod ziemię. Dosłownie tyle. Myślę, żeby wam nie przynudzać, będę sobie teraz budował na timelapsie. Więc timelapse on.
Dobra, tak więc już skończyłem sobie kopać w tym dircie. Teraz tego dirtu mam bardzo dużo i nie wiem, co ja z nim zrobię. Póki co sobie go wkładam do tej skrzyni. No i zobaczcie. Zaczynając od wejścia, zaczynając od wejścia do mojej bazy, schodzimy takimi krętymi schodami. Oczywiście wszystkie ściany i tak dalej, potem pięknie włożę surowcami. I te kręcone schody prowadzić mnie będą na pierwszy etap mojej bazy, czyli na takie pierwsze piętro. W tym miejscu, w tą stronę rozwijać się będzie farma, czyli że tutaj będą różne farmy zwierząt, takie jak na przykład tutaj zaraz zamknę owce i tak dalej, i tak dalej. Potem będziemy schodzić na drugi etap super krętych schodów, który doprowadzi mnie już takiego właściwego etapu bazy, który jest schowany trochę pod ziemią. I tutaj będzie wszystko to, czego mi potrzeba, czyli, czyli powiedzmy jakiś stół do zaklęć może, jakieś stoły kartografa, jakieś, jakieś przepalarki. No tutaj będą rzeczy po prostu, które przydadzą mi się w mojej rozgrywce. Bardzo chciałbym powiedzieć, że tutaj będzie mój magazyn, jednakże to nie jest do końca prawda, no, no bo magazynu na tym serwerze mieć tak naprawdę nie będę de facto, no bo wszystko będę trzymał albo przy sobie, albo w swoim ender chestie w shulker boxach, więc myślę, że tutaj zbyt dużo rzeczy trzymać nie będę, no chyba że jakieś mniej wartościowe, to wtedy tak mogę tutaj owszem trzymać, które się do nikomu nie przydadzą. Póki co to pomieszczenie jest takie trochę kanciaste, jednakże obiecuję wam, że takie nie będzie. No i tutaj będzie już taka moja normalna baza, co nie? No ale to wszystko zobaczycie w kolejnych odcinkach. Myślę, że kolejnym zadaniem na ten odcinek będzie sprowadzenie tej owiec, co też może być w sumie ciężkie. Mam trochę drewna może przy sobie? Nie, nie mam drewna, muszę sobie iść skopać drewno. Myślę, że skopię sobie stąd, chyba się nikt nie obrazi. Chociaż to już jest tak naprawdę mój teren. <laughs> Dobra, sześć powinno mi póki co starczyć. Dobra, mam osiemnaście płotków. I teraz myślę, że postawię sobie je mniej więcej w ten sposób. Dobra, i tutaj będzie wejście. No i teraz trochę trudniejsze zadanie, czyli sprowadzić tutaj te owce, co? Woda już spłynęła, tak więc możecie w końcu wejść do swojej nowej zagrody. Witam was. Dobra, i szybko zamykam. Proszę zjeść sobie sianko. Dobra. No i myślę, że w końcu nadszedł ten czas, żeby odebrać sobie kita. No bo nie wiem, czy zauważyliście, jednakże wcześniej tego kitu nie odebrałem, co nie?
No i co ja tutaj dostałem? Diamentową zbrojkę, mieczyk oraz narzędzia Efficiency jeden oraz Sharpness jeden, no i cztery złote jabłka. No to bardzo fajnie, bardzo. Przyda się. Przyda się na pewno. No i co ja mogę jeszcze zrobić w tym odcinku? Ja byłem Minecraft Koralowy, a to był kolejny odcinek serii Minecraft Extreme Survival na moim kanale. Przypomnę tylko, że w następny czwartek o godzinie szesnastej piętnaście na moim kanale pojawi się kolejny odcinek serii Survival Extreme. Na tymczasem co? Przypominam, żeby zasubskrybować ten kanał, zostawić łapeczkę w górę oraz żebyście mogli napisać komentarz. Tak więc papa i cześć.